Cześć, witajcie. Ostatnie lęgi w tym sezonie. Właściwie już się coś tam wykluło. Jeszcze nie wiem ile. Lęgnę tym razem perliczki. Jeśli chodzi o inkubację perliczek, podobnie jak z kurczakami, czyli temperatura 37,7, wilgotność na poziomie 55-60%. Tak jak tu zapisane. No a to w większości są takie parametry. Perliczka kluje się w okolicach 27-8 dnia, czyli w okolicach 25 przestajemy obracać jajka. Tak, obracamy średnio 2 razy dziennie. Szczerze mówiąc, nie zawsze miałem czas obracać, czasami były 2 dni nieobracane, ale to tam niczemu nie przeszkadza. No to otwieram inkubator i patrzymy, co tam się wykluło. Są tutaj 5 sztuk. One dopiero zaczęły się kluć. No ale jajeczka ładnie już są rozkute. No, będą teraz wychodziły wszystkie pięknie. No, bardzo ładne. 20 jajek perliczych. Wziąłem jeszcze tam maransa, ale marans się nie wykluł. Były zalężone jajka, ale niestety nic nie wyszło. No. A co tu więcej o perliczkach? Chyba nie ma co zbytnio opowiadać. Wymagania mają podobne jak kurczaki. Mogą siedzieć razem z kurczakami. Ładnie się odchowują. Niektórzy mówią, że są bardzo wymagające, inni mówią, że nie są wymagające. Zobaczymy, jak się będą chowały. Jaki będzie procent odchowania. W ogóle procent wylężenia z tych jajek. Zaraz będzie szybka dogrywka, jak się tylko dolęgną. Te 4 już ładnie podeschły, to ja przerzuciłem. Zaraz postawię im wodę i trochę paszy. Przez pierwszy tam początek podaję im paszę dla pisklaków. Najprościej, najłatwiej zapewnić wszystkie składniki. No i sprawdziłem jajka, wszystkie jajka, co tam teraz były, są nakute. W ogóle bardzo fajne było zalężenie, bo na 28 jajek 22 były zalężone.
Z czego dwa obumarły, to 20 perliczek. No i wszystkie jajka są przekute, więc teraz tylko czekamy, ile wyjdzie, a później ile się odchowa.